Cześć, słuchajcie, dzisiejszy materiał jest bardzo nietypowy, gdyż mam przyjemność zaprezentować Wam. To jest taka forma recenzji, jest to walor, moneta o próbie 5 dziewiątek, czyli 99,999% czystego złota. Moneta wybita w standardzie Ultra High Relief. Do tego zawiera jeszcze w środku zamontowany brylant o masie ćwierć karata. Kapsel nie jest soczewkowy, natomiast jest taki wysoki. I tego typu walor jest sprzedawany na chwilę obecną z premią około plus 30% ponad cenę giełdową złota. Zapraszam na odcinek, pokażę Tobie produkt, który bardzo rzadko pojawia się w materiałach internetowych. Jedziemy z materiałem. Cześć! Złoty Bazyliszek zaprasza na kanał, gdzie będę prezentować Wam w dniu dzisiejszym nietypową monetę. Jest to walor kolekcjonerski, który do recenzji użyczył mi dealer. Konkretnie mówimy tutaj o Smoczej Mennicy z Krakowa. Rocznik 2020. Canadian Mint. Moneta wykonana w próbie 5 dziewiątek. To oznacza, że 99,999% złota to jest czyste złoto. Zobaczcie, jaki mamy tutaj kapsel. Moneta jest w niesamowicie wysokim kapslu. Na samej górze znajduje się jakiś wulkan, ale słuchajcie, to nie jest wulkan. Ta moneta zawiera oprócz tego, o czym wspomniałem, czyli jednej uncji czystego złota, dodatkowo został tutaj zamontowany też brylant, do którego jest dostarczony certyfikat. Jest to brylant. Ja początkowo sądziłem, że to jest 0,2 karata. Okazuje się, że to jest ćwierć karata. Mówimy tutaj o brylancie, który ma czystość VS2. Z tego co kojarzę, to jest najpopularniejsza wręcz jakość diamentów, jeżeli chodzi o czystość. I oznacza to, że podczas normalnego patrzenia na taki diament nie zobaczymy nic nietypowego, natomiast gdybyśmy wzięli jakieś bardzo duże powiększenie, ale tego nie będzie widać pod taką lupą kilkukrotną, mogą w środku znajdować się jakieś drobne, mikroskopijne inkluzje, tak? Czyli to mogą być rzeczy typu jakieś kryształy, pióra, wgniecenia naturalne, czy też igły. Natomiast dla osoby postronnej, która będzie patrzeć, słuchajcie, na taką monetę, to nie zobaczymy tutaj nic. Co jest tutaj nietypowego w tej monecie? Moneta została wystawiona w dniu dzisiejszym za kwotę 17 100 zł.
Patrząc na notowania bieżące złota, mówimy tutaj o cenie spot plus 28%, tak? Czyli mówimy tutaj o monecie niesamowitej, kolekcjonerskiej. Żeby była jasność, to nie jest produkt dla typowego stakera, ale mówimy tutaj o monecie, której cena finalna to jest 28% ponad spot. Dodatkowo, mówiąc tutaj o 28% ponad spot, mamy w środku zamontowany brylant, którego wartość to jest pomiędzy około 1000 a 2000 zł. Możemy to w jakiś sposób uśrednić, niech to będzie nawet 1500 zł. Czyli mówimy tutaj o monecie, która jest walorem super premium, patrząc na cenę. Słuchajcie, 17 100 zł za monetę jednouncjową. Tak, powiecie dużo i ja też uważam, że to jest dużo. Natomiast czym taka moneta różni się od wszelkiej maści takich dziwnych produktów typu super premium ze srebra? Tym, że produkty ze srebra to najczęściej 2, 3, czasami 5 uncji czystego srebra i dopłacamy do tego 300, 400, 500% ponad wartość kruszcu za element kolekcjonerski. Natomiast w tej tutaj monecie, która jest wykonana, wybita w roczniku 2020, została wybita w 350 egzemplarzach, czystość 5 dziewiątek. Do tej monety dołączono też kilka elementów. Mamy m.in. certyfikat, na którym możemy sobie przeczytać szczegóły, że to jest moneta rocznik 2020, zawiera nominał $200, moneta Ultra High Relief Pure Gold, czyli wybita w standardzie Proof, przez standard Proof. Mamy na myśli to, że mamy tutaj piękne lustro. Ja tej monety, słuchajcie, nie chcę wyjmować z kapsla, żeby jej nawet przypadkowo nie uszkodzić, ale dodatkowo mamy tutaj ten oto brylant. I co jest nietypowego, jeżeli chodzi o ten brylant, to co niektórzy kolekcjonerzy bardzo mocno cenią i to, co jest wymagane przez przepisy, a mianowicie mamy certyfikat procedencji, czyli pochodzenia tego brylantu. I jakie są tutaj ciekawe informacje? Mamy tutaj czystość VS2, to o czym wspomniałem, czy to jest większość, czego można się spodziewać obecnie na sprzedawanych brylantach. Natomiast popatrzcie tutaj. Masa tego brylantu to jest 0,25 karata, czyli ćwierć karata, natomiast kamień przed cięciem miał 0,6 karata. Oznacza to, że finalny Kamień po zeszlifowaniu, czyli diament po zeszlifowaniu i uformowaniu w brylant, zawiera około tylko 40% masy. Co jest jeszcze ciekawe, tutaj na tej monecie znajdziemy dodatkowo numer seryjny 97800623. Następnie wchodząc na stronę internetową, która jest tutaj podana, ale też wpisując w przeglądarce sprawdź diament kanadyjski numer seryjny, może się nam otworzyć strona. I słuchajcie, ja w tym momencie pokażę Wam informacje, które można znaleźć na tej stronie i dowiecie się między innymi szczegółów na temat tego kamienia, cięcia, pochodzenia, więc to jest coś bardzo ciekawego. Kapsel. To nie jest kapsel soczewkowy, jest to zwykły kapsel. Tutaj możecie zobaczyć, że on jest taki wysoki z dwóch powodów. Po pierwsze, ta moneta tutaj jest przytrzymywana przez tutaj takie elementy z boku, żeby ona nam nie podskakiwała. Mamy tutaj dodatkowy zapas pomiędzy brylantem a górnym dekielkiem, więc tutaj nam nic o to nie uderzy. Moneta ma średnicę, słuchajcie, tylko 3 cm, więc to jest 3 cm. Bardzo ładnie się błyszczy. Nie znajdziemy tutaj informacji na temat próby, więc popatrzcie, mamy tutaj jeszcze jeden z ostatnich roczników, gdzie mamy królową Elżbietę, Elżbieta II, Kanada 2020 i nominał $200. Ta moneta przychodzi w takiej paczce, czyli mamy pudełko, bardzo ładne pudełko, które też pokazuje nam rodzaj szlifu, jeżeli chodzi o ten konkretny diament. Mamy pudełko drewniane z zamknięciem takim magnetycznym. Możemy następnie tą monetę przechować sobie. To jest taki typowy holder na monety, więc tutaj nie ma nic nietypowego. Zamykamy tą monetę, trzymamy w pudełku, otwieramy. I dodatkowo jest tam jeszcze pod spodem miejsce do przechowywania certyfikatów. Co jest szczególnego, o czym musimy pamiętać, jeżeli jesteście potencjalnie zainteresowani tego typu monetą? Są tutaj pewnego rodzaju kompromisy. Czyli jeszcze raz podsumowując, to nie jest walor dla typowego stakera, który szuka najtańszej możliwie monety i żeby kupić możliwie największą ilość złota za daną cenę. To jest pierwsza rzecz. Druga. Moneta w tym momencie jest sprzedawana 28% powyżej spot. Jeżeli będziecie chcieli pójść i odsprzedać tą monetę na rynku prywatnym, trzeba będzie znaleźć kogoś, kto będzie chciał Wam zapłacić tę dodatkową wartość. Oczywiście możecie powiedzieć, mam tutaj Brylant, ten brylant jest dodatkowo więcej warty, ale jak ktoś Wam powie, mnie interesuje tylko złoto, to ten brylant trzeba wyciągnąć. Jeżeli wyciągniemy brylant, moneta jest zniszczona. Czyli w najgorszej sytuacji ta moneta jest warta tyle, co złom złota plus brylant. Natomiast biorąc pod uwagę to, co obserwuję, więc są ludzie, którzy szukają tego typu walorów. Moje prywatne zdanie jest takie, że jest to walor premium, jest to walor kolekcjonerski, który ma niestety lub stety możliwie niską płynność, natomiast jego wykonanie jest bardzo ładne. Mamy tutaj 350 sztuk całkowitego nakładu tej monety. I jeszcze raz, w odróżnieniu od monet super premium, tak? I teraz będę Wam pokazywać tutaj przykładowe monety super premium srebrne. Pierwsza moneta, kolejna i jeszcze jedna. I pokażmy jeszcze tą czwartą. Popatrzcie, to wszystko są monety srebrne, gdzie płacicie jak za zboże. Kilkaset procent ponad wartość metalu. Natomiast ta konkretna tutaj moneta, płacicie premię, wiadomo, za wykonanie, za to, że to jest limitowane, za kapsel, musimy zapłacić za etui, za brylant, umocowanie tego brylantu, więc takich rzeczy możecie standardowo przy skupie nie odzyskać. Natomiast mimo wszystko, jeżeli szukacie czegoś i interesują Was walory premium, to moje prywatne zdanie jest takie, że jak kolekcjonerka, to mimo wszystko szukajmy czegoś, które zapewni nam jak największą ilość metalu, w tym wypadku złota, w stosunku do ceny, którą płacimy. W opisie filmu umieszczę jeszcze link do Smoczej Mennicy, która wystawiła ten produkt. Żeby była jasność, to nie jest materiał sponsorowany, to nie jest product placement. Bardzo mi się podobają tego typu walory i na tym moim kanale, o ile z reguły będę omawiać typowe walory, czyli największe paździerze, złoto, srebro, platynę, co pewien czas będą się pojawiać produkty nietypowe, choćby z tego powodu, że bardzo rzadko na naszym polskim internecie widać recenzje i materiały, które pokazują tego typu walory. Odsyłam do Smoczej Mennicy. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani tego typu walorem, co uważacie, czy mając do wyboru, dla przykładu, kupić 4 monety super premium, każda po 4,5 tysiąca złotych w srebrze, lub też zakupując taką monetę premium, co uważacie, czy zakup srebra jest dla Was bardziej sensowny kolekcjonerskiego, czy złota, czy też może uznajecie to za coś ciekawego, za Nietypowy walor, natomiast tylko i wyłącznie w ramach zapewnienia własnej ciekawości oglądacie ten materiał. Bardzo dziękuję za oglądnięcie tego materiału i do usłyszenia. Jeżeli polubiłeś, polubiłaś odcinek, zostaw łapkę w górę, pozostaw komentarz i może zasubskrybować kanał, żeby nie ominęły Ciebie tego typu materiały. Pozdrawiam.